Ignacy Jan Paderewski, urodzony osiemnastego listopada tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku w Kryłówce. Był wielkim patriotą, cenionym ambasadorem sprawy Polski na świecie, wielkim pianistą, kompozytorem, wybitnym politykiem oraz naszym bohaterem. Po wielu latach zależności od innych państw, mówienia w obcym języku, my, Polacy, powiedzieliśmy dość. Żeby dzieci, czy to z Poznania, z Krakowa, czy z Warszawy, miały beztroskie i normalne dzieciństwo.
Dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na poznański dworzec przybył Ignacy Paderewski. Witany był radośnie. Widziano w nim nadzieję na lepsze jutro. Po przemówieniach powitalnych przywieziono go do hotelu Bazar, skąd wygłosił przemówienie. W poznaniakach obudziła się nadzieja, że odrodzi się Polska.
Wielce szanowni przedstawiciele Wielkopolski, szanowne rodaczki, szanowni rodacy. Co się w tej chwili w mojej duszy dzieje, każdy z was odgadnie. Trudno mi opanować wzruszenie, ale wiem, że jestem symbolem pewnej idei.
Ile można było żyć, bojąc się, że za mówienie po polsku ktoś zagrozi twojej rodzinie? Całe społeczeństwo pomagało tak, jak mogło. Powstańcami byli nie tylko ci, którzy walczyli na polu walki, ale każdy, kto czuł się Polakiem. Kobiety, które nie walczyły z karabinem w ręku, w ukryciu szykowały leki, jedzenie i to, co pomagało przetrwać czas powstania. Wszyscy byli zmobilizowani, by zobaczyć na drogach biało-czerwone flagi.
Nadszedł czas trudnych pożegnań. Padły pierwsze strzały, a więc zaczęło się powstanie. Ofiar było wiele, a pierwszą był Franciszek Ratajczak. Gdyby nie oni, nie chodzilibyśmy do polskich szkół.
Nie ugasi mnie nikt, gdy ogień sięga pod sufit, bo zamiast w język się gryźć, wolałem płomienie wpuścić.
Wolność.
Aha. Nocą tak jak skoczę na twój dach, przejdę wszystkie place.
Wolność. Wolność. Wolność.
Jak wytrawny gracz, jest grubej skóry, uszyty mam Brak.
Chcesz burzyć ze mną mury, daj znać. Mam supermoce,
I gwarantuję nieprzespane noce.
bo ze mną można w ogień i z powrotem.